Zapraszam do kolejnego odcinka. Delikatnie się już rozgrzewamy. Tutaj zobaczcie. Tam już jadą grzyby, lekko wiosłowanie. Rafał tutaj też zaraz się rozgrzewa. A tam cała reszta. Jest i Ania, jest i Szymon, i Tomek. Czekamy jeszcze na Bartka i lecimy dalej. Zaczynamy. No i właśnie zaczęliśmy. Ania tutaj czuwa nad naszym bezpieczeństwem. Delikatnie jeszcze musimy się rozgrzać. Ja już zrobiłem 30, 40, a teraz jeszcze muszę dogrzać 50. A że 50 nie mamy, więc wezmę 52. Ty, Ania, co bierzesz?
Coś chapnę.
Szymon tutaj jedzie, Rafał, tam ekipa.
Będzie ciężko, będzie ciężko.
Tomasz! Dawaj.
Tomasz uciekł, bo się wstydzi.
Zobaczcie. 5-2 sobie wezmę, żeby się odpowiednio dogrzać. Ale zrobię tylko 10 powtórzeń. Sprawdźcie, czy dobra technika.
Ej, ja to liczę. Nie zawieź mnie. Raz. O, technika. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Ale lekkie. Sześć. Zobaczcie. Siedem.
Ale!
Osiem. O. Dziewięć. Na jednym wdechu. Dokręcić.
I druga strona oczywiście.
Lecimy dalej. Dalej, daj przy dołu, tylko dalej, nie? Już tu. No, potrafię sobie się.
Czuję, że jestem dogrzany. Czas na 7 dych. Zobaczcie, co tu się dzieje. No co tam się dzieje? A, druga ręka. Szymon. Chłopaki. Kasia, widzę cię. Jedziemy! Szymon, dawaj. 7 dych? Proszę bardzo. Kuba, ty co było?
Jest ją.
Ania.
4, 6.
A, Tomasz też jedzie 7 dych, zobaczcie. Ale technika piekielna. Czas na mnie. Jak widzieliście, czeka już na mnie moja ulubiona 70. Robię też nimi plecy, nie tylko klatę. I jadę. Pewnie chcielibyście, żebym zrobił oczko. Nie bądźcie tacy. Zrobię 10.
Zróbcie dwa. Zrób dwa. Oczka.
Na to przyjdzie czas. Dobra. Sprawdźcie, czy dobra technika. Uff. I druga strona.
Pamiętasz, że ciebie jedzie.
Nie no, uważaj, żeby...
No, teraz już czuję, że naprawdę się rozgrzałem. I zaczynamy teraz potężny trening z nastawieniem na technikę, czucie i nowe ćwiczenia.
To mam ciągnąć brzuch.
Za chwilkę zobaczycie, o co mi chodzi. No, jest późniacki, prosto z Szamotu przyjechał. Bartas, dawaj! Bo tutaj lecimy mocno. Mati grzeje ostro. Tu mamy przerwę. Tutaj też. I tutaj też. Tutaj testujemy paski.
Tu się uzbrajamy.
Tak? Bardzo fajnie, bo inaczej pleców nie da rady zrobić. Kasia, ciebie też widzę.
Mówiłam, że jak chcesz.
Dobra, Bartas.
Czarniaka.
No. Nie wiem, czy to już widzieliście, ale takie rzeczy tylko w Citizenie w Poznaniu. Robimy wiosłowanie składające się z 8 serii pod rząd. A przed wami 9 ćwiczących osób. Robimy, od razu tłumaczę. Kasia, druga noga do tyłu. Kasia, druga noga. Druga noga do tyłu.
No druga.
Nie no, druga. O właśnie. Zobaczcie. Robimy 10 powtórzeń na stronę. Od razu później druga strona 10 powtórzeń. I tak 4 serie na stronę, czyli razem 8 serii. Ogólnie hardcore. Ja to zrobię 40 i oby to nie było za duże. Więc za chwilkę czas na mnie. Mówiłem, żeby wszyscy się dokładnie dogrzali. Mówię, Bartas, dogrzej się. Patrzę, a Bartas 7 dych tutaj. 7 dych i grzeje 8 serii po 10. To mi się podoba. Każdy leży po tej serii. Na razie jest mi do śmiechu, zaraz nie będzie mi do śmiechu. Tak jak obiecałem, biorę 40 i spróbuję zrobić to, co oni przed chwilą. Jak przeżyję. Ale bułka z masłem, tak? Tylko 4 serie na stronę po 10.
Karol, druga noga.
Rachel.
Kasia, cała Polska cię już zobaczyła. I twoją nogę. Nie ma żartów. Zobaczcie, jedna seria za mną. Na stronę, no. Jeszcze tylko 3.
I trochę zeszło już. Na 49 to się nie jechała.
Zmieniamy ćwiczenie, dobra. Stopy cię bolą?
Dobrze, ten, nie strzelaj. Ale gdzie cię boli to?
Co?
No. No, Lebuta 55.
Znaczy powiem ci, chciałbym mieć 56,5, nie? Chciałbym mieć 56,5.
70. Ej, 70.
Zobaczcie, już połowinki.
Nike dał pod za frajer.
W ogóle się nie zmęczyłem.
Bo 56 ma tak.
Nie śpiesz się.
Jak ktoś ma większe buty od Szaka, to za frajer.
3. Ale lekko, nie?
Ja już twojego mieć nigdy nie będę. Chyba, że mi palce upierdolę.
Do końca tylko 3 serie. Teraz to już z górki.
Ile on ma? Ile on ma jeszcze
Już nie jest łatwo.
No to nie, to 10 na
No, ja robię 10.
Na stronę?
No.
A co 10 powtórzeń? 10
10 powtórzeń, 8 serii.
10 sekund za stronę.
Ła.
Nie, 8.
Jeszcze tylko po jednej serii.
8 serii na stronę po 10.
Na stronę.
Nie.
Koniec.
Nie wiem, nie umiem przeliczyć.
Umrzeć?
Nie wiem. Nie wiem, 4
A 4, 8.
4 i 4, czyli 8. Nie wiem ile robić. Zajebałem się.
Jest dobrze. Koniecznie musicie tego spróbować.
To po 5, dwie dychy.
Ostatnia seria z tej serii. Idziemy dalej.
No. 5, 4, 5. Ja nie wiem, no. No nie rzecz. Uważaj, też to Tomek wszystko. Dobra, idę robić. Ania, wyprostowanie, tak, to już możemy. Może wystarczy. Możemy tu kurwa zacząć kogoś.
I tak jak oni, ja też muszę się położyć. I na pewno nie robiliście takiej serii, więc musicie koniecznie spróbować. 4 serie. O, jest mój tlen, dzięki Tomek. O, trochę tlenu. Koniecznie musicie spróbować.
Dobra,
Tlenu też. I dajcie znać, jak się czujecie po 4 takich seriach. To nie żart.
Uwaga.
Ja po pierwszej wymiękam.